Dobra.
Także witam was po raz kolejny w H jeden Z jeden Battle Royale. Dziś jestem jak zwykle z moim kolegą Dragonem, yy, który tam skacze, a miał się ubierać.
Przecież się ubrałem. O, tu jestem, o.
Czekaj, ja sobie garniak jebnę.
Dobra, dawaj.
Mm.
Na galowo i witam.
Ej, ej, nie, dobra, dawaj, ja robię.
Witam, bo o mnie zapomniałeś, ty śmieciu. Masz po mordzie, masz po mordzie.
No mówię, że... No Krystian, przywitaj się.
Nie powiedziałeś mi, żebym się przywitał, masz.
Przywitaj się, Krystian.
Przywitałem się już, idź sobie. O, tutaj pani dupą kręci. Murzynka.
Open crate, uwaga, unboxing.
Co ty znowu, Dragon Lore?
No pewnie, kurwa.
Dawaj, Dragon Lore'a.
Jakiś... Na razie to jakiś płaszcz mi leci.
Dobra, o.
O, zajebiście.
No to ci poleciało.
A, opening dalej leci. Nie wiem nawet co dostałem.
Ej. Tu jest miasto na lewo, widzisz?
No.
Znaczy miasto. O, dawaj, tutaj takie małe domki są. Dawaj, na hardcora dzisiaj jedziemy. Widzisz?
Yy, gdzie?
No gdzie ja lecę, widzisz? Takie dwa domki.
No lecę, lecę, lecę.
Takie właściwie dwa hangary, no. Jest samochód.
Dobra. O kurwa, tam już lecą do ciebie.
Ej, o Jezu, to zostawcie to.
Ale już. Dobra, Rush Biska bilet, jeden już wziął auto. Wbijaj się do hangaru. Ja biegnę do drugiego.
Ja już zginąłem, człowieku. Jak on tak szybko przeładował? Nie mam pytań. Dobra, ty nie uciekniesz już.
Ale odszedł.
Jak, <laughs> jak skoczył. Dobra, i idę na jolo. Kurde. Tutaj jestem. Pa A, jest, już wyszedłeś?
Nie.
Będę przebiegał obok ciebie, o ile zdążę.
O, dobra, widziałem twoją nogę.
Je, patrz!
Hey dude.
Wow.
No.
You can have my loot.
Je, je, masz po mordzie, masz, masz.
No, no. Już? Już?
<laughs>
Jeden strzał z głowy.
Ja ich trafić nie mogę, nie?
No, też mam ten problem. Ja sobie petka
Co to było, człowieku, ty?
No, no, właśnie, właśnie.
Za murkiem, przed, przed, dosłownie przed wejściem, nie? Tam na dalej. Podchodzi ktoś.
Dwóch.
Leżą. Kurde.
Kurwa, tak, trochę tak mnie wyprzedziło do przodu.
Krzywy się bawi.
<laughs>
Teraz rozkminia. O, podniósł rączki. Ale że do Allaha?
Chwała ci, idźcie w pokoju Chrystusa, Bogu niech będą dzięki.
Ale to ty chyba do Allaha idziesz.
Amen. <laughs>
Trochę się zgrało, no. Gdzie no krzywy Jezu?
Kurwa, nie mogę...
No to mieliśmy auto, nie? Dobra, widać, że prawo jazdy masz, nie? Wyjdź stąd, bo wybuchniesz, debilu! Nie po mnie! Poleciał, no dobra, to gram sam, dobra.
Dobra, jest, stoi. A nie, kurwa, dobra, pali się.
Nie no, w ogóle nikt się nie skapnie, że tu coś się stało, nie? Na pewno tego nikt nie słyszał.
Gdzie ty jesteś?
No jest. No jest.
Nie wiem, jakieś auto.
A nie.
Dobra, dawaj, jakoś go we dwóch, kurwa, zajebiemy chyba, no nie?
Fuck.
Dobra, będzie przegrane najwyżej.
Ała! Na boki było biegać.
<laughs> Ja pierdolę.
Ej, czemu mu tylko pięć H P zabraliśmy?
Ej, lol, no. Beka, no nie?
O patrz, przyszedł kolega. Może coś mają, sprawdźmy. Lol.
Kurwa, co nara Brawo.
Lewo, lewo, lewo. No ale... Dostał. Jedź, prosto, prosto.
Kurwa, jeden zginie. Nice, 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 jeszcze.
Fuck!
Za, jeszcze dzięki!
Jak? Ej, ale jak ja trzydzieści... Ej, ale jak ja trzydzieści naboi w niego zużyłem?
Kurwa, no jeszcze ci, masz jeszcze dwa samochody, dobrze.
Co tu się stało w ogóle?
Ja pierdolę.
Wszyscy...
Już. Gdzie ty go masz?
Naprzeciwko nas. Chowaj się. Samochód, widzisz? Jak? Jak? Nie no, nie mam pytań w tym momencie. Jakby przy stacji. Dobra, ju- już mam...
Dobra, zdech.
Mam...
Policji!
Jezu, jeden zginął, dawaj drugiego. Już
No, zdechłem, kurwa. Tego samego zaczęliśmy jebać.
Ej, ale koleś nie chciał w ogóle... Znaczy oni tak zajebiście chcieli mnie rozjechać, że im trochę nie wyszło.
<laughs> O, widziałem to.